Z Szałkowa do Iławy.
Szałkowa do Iławy. Mhm.
Dzień Gosi tak zwany.
Tak jest.
Restart.
Przepraszam was serdecznie.
Następnie w niedzielę Iławy.
Impreza na molo. Mhm. Dobra.
Tak, impreza na molo było w, pią- w sobotę, na Kej.
Na kei.
W niedzielę Iławy ruszyliśmy do zatoki naprzeciwko Małego Gierczaka. To była niedziela. Następnie w poniedziałek
Dzień Ani. Rozwoja nogę.
Tak.
Następnie w poniedziałek ruszyliśmy odwieźć towarzystwo do Szałkowa.
Pożegnaliśmy się czule.
To było w poniedziałek. I spaliśmy
Naprzeciwko.
Tak.
naprzeciwko, tak, na Półwyspie, Półwyspie Indyjskim, ponieważ we wtorek musieliśmy pożegnać Kleja.
Tak, tak, tak. Indyjski.
I co to było za ognisko? Z papierem?
A tak, Nurek, Nurek, kosa Nurek.
To koło, koło to i to ja. Nurek.
I znalazł taki, kurczę, taki,
Jest Gosia, Ania, Nurek. To już jest trzeci.
taki, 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 taki rachunek znalazł.
O, będę zalaminuję i mam do książki.
O. <laughs>
Następnie we wtorek udaliśmy się do Szałkowa odstawić Kleja i
Pożegnaliśmy się czule.
udaliśmy się w stronę Siemian, a następnie noc rybka,
A tam rybka była.
Rybka. Mhm.
sandacz za tak. pięćdziesiąt złotych. <laughs> Się zarabia się ma. Noc spędziliśmy, o, i to jest dzień gołej baby.
Kto wylał piwo tam? Paulina wylała piwo. O!
A.
Jowisz rule.
We wtorek Jowiszowa.
Jowiszowa.
Noc spędziliśmy na wyspa Lipowy Ostrów, ogólnie tam bananowa młodzież
Aha.
Darli się
Zombie też było.
i zombie, zombie na, na całych jeziorach.
i zombie. Nasz wysłannik dał radę.
W środę wyruszyliśmy z Lipowego Ostrowa w stronę Matytów. Tutaj zjedliśmy, zjedliśmy sobie pierożki i następnie noc
Orły? Nie orły. Orły by później.
A, to pierogi.
spędziliśmy na wyspie Czaplaku.
To właśnie tam mi ten.
Tu było
Tam
Wiem, wiem, wiem,
ognisko.
były pierogi.
wiem, wiem, wiem.
Ogólnie y, dzień takiej flauty, lampy. Ja przespałem cały rajs.
Ja sterowałem sobie.
Czwartek. Z Czaplaka ruszyliśmy. Byliśmy na jeziorze Widłąg oglądać y, jakieś ptaki łowne. To sprawdzi się, co to za ptaki. I spędziliśmy noc naprzeciwko Makowo, bo zombie chciał wyjeżdżać.
<laughs> Kaszana.
Ka kaszana. Piątek. Makow przestaliśmy wcześniej, bo były niepokojące prognozy, które się sprawdziły. No i na raty
Między dwoma wzgórzami.
Stając tam w Szałkowie i na Półwyspie Indyjskim dotarliśmy do Iławy. Tu bankomat, pizza i
Bankomat. Impra.
Ale nie było kasy i daliśmy sobie radę.
I przyjdź pana kelnerka.
no i ogólnie impreza na raz.
I takie zakończenie na mapę.
Sobota też niepokojące prognozy, które też się sprawdziły.
Sobota, to dzisiaj.
Wiaterek. No, jest już szósteczka jakaś tak.
Szósteczka.
Wieje od samego rana tak. Na fotku doszliśmy do Szałkowa. No i to by było na tyle.
Dziękuję.